Hejka, witamy Was na następnym vlogu. Dzisiaj jedziemy na koncert mojego braciszka, bo będzie dawał koncert w szkole, której się uczy. Będą też pewnie jakieś inne dzieci. Co zagrasz? Zdradzisz nam?
Bach.
Bacha zagra. Teraz tata szuka za parkingiem.
Mam być tego teatru, nie?
Tak, idźcie, idźcie.
My go tutaj zostawimy teraz, bo on musiał wcześniej przyjechać, żeby zrobić jakieś tam próby i tak dalej. A my się gdzieś poszwędamy.
Nie wiem.
No naprawdę do tego teatru ma iść?
No to jest teatr przecież.
A tam do środka musi iść?
No.
No. Wow. Dobra, idziemy sobie teraz kupić kawę, bo mamie się chce pić i mi też. Z tatą.
Cześć. Το είναι γλου.
Δεν είναι το υγρό αυτό.
Αυτό είναι, ρε.
Α, ναι.
Τώρα τι κάνει αυτό εδώ; Γράφει. Κοίτα λίγο. Κάτσε. Ρούζα. Κάτσε.
Ένα κρύο λατέ
Ένα.
Zamówmy ένα. I δύο.
Εγώ δεν θέλω.
Zamówiłam teraz kawę, latte. Mają nawet dobrą. Zobaczcie, moja kawka, latte. O. Teraz wracamy.
Μόνο νεολαία εκεί πέρα. Θα σκοτωθείς, ε.
Mamy kawusie, teraz testing. Dobra, ale mogłaby być zimniejsza. I więcej mleka. Za mało mleka. Teraz idziemy do mamy. Hela, δοκιμάσα. Tata też spróbuje.
Dobre, dobre.
Dobre.
Dobre, dobre.
Εγώ θα έβαζα παραπάνω γάλα.
Εσύ το γάλα.
Dobre, ale ja bym dała więcej mleka. Full latte είναι, baba. Gala.
Hello, baba.
Έλα από εδώ.
Nie ma to. Tutaj kiedyś pracowała ciocia Bogusia. Σκεφτήκα, όταν ήταν ο Ρικάρντο να σηκωθώ έτσι να πω «Ρικάρντο, έλα, το έχεις πάμε». Να του κάνω ρεζίλι.
Τι, στο τέτοιο εκεί.
Ναι. Πλάκα κάνω. Κράτα μία.
Έχει άγχος ο Ρικάρντο, ε.
No. Głupi pomysł, żeby wstać podczas jego koncertu i krzyczeć «Dawaj, Rychu!» i zrobić mu taki obciach. Ale to by byłoby zbyt bardzo, pewnie by się zbyt bardzo stresował, więc jednak się odpuszczę. Ale mógłby to być świetny pomysł. Musia tu czeka na nas. Teraz będziemy wchodzić prawdopodobnie, chyba myślę, do środka na koncert. Do środka. O, Ricardo!
To jest już na scenie? Tak szybko.
Ta, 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 ta. Nas nawet nie zauważył chyba. Zajęliśmy miejsca na środku, dosłownie tam jest mój brother. Tam jest brother, Brosik. Jego nauczyciel tam, w koszuli, białej koszuli, tak.
W białej koszuli to jest chyba on, nie?
Teraz czekamy, jak się zacznie show. Tam idzie, usiąść na samym dole.
A on będzie czekał na swoją kolejkę chyba.
Tak. W ogóle jest tak zestresowany, to nawet widać, nie?
Strasznie się stresuje, nie?
No, jakby miał tutaj zaraz jakiegoś zawału serca, nie?
No będzie przed ludźmi grać, nie?
No, o, jego nauczyciel.
Patrz ty.
Taka ciekawostka, to jest Państwowa Szkoła Nauki Muzyki. Tutaj oprócz też muzyki można się nauczyć tańców, rysunków, jakieś rękodzieła i tego typu rzeczy. Zajęcia mojego brata z gitary odbywają się raz w tygodniu i trwają godzinę i za takie lekcje za miesiąc płaci się 25 euro.
Taka dziewczynka. Widzisz tam tą dziewczynkę?
Ta dziewczyna, co teraz tutaj gra, nie ma swojej gitary i pożyczyła gitarę od mojego braciszka. Idzie mój brother. Tam dalej.
Chyba będzie grać następny.
Będzie następny chyba nareszcie. <laughs> Jaki ćwok.
Już zahaczył się, dobra.
No.
Robisz przybliżenie.
Dawaj, Rychu.
Ładnie, nie?
No, my brother.
Ale akurat u niego musiał ten mikrofon, nie?
No, mi się przez przypadek wyłączyło nagranie, znowu włączyłem.
Pomylił się.
Kurka.
Pomylił się.
Dawaj!
I jak nie słyszałaś nic, mamo?
Wychodzimy, wracamy do domu.
Można?
Nie, nie, ale jak jakiś alarm zabije, to już masz.
Co się zabije?
Nie wiem, jakiś alarm będzie czy coś. Tędy nie wyjdziemy?
A, tędy wyjdziemy, chodź.
No idź, Rychu.
Ej, a tam są tańce, słyszałam. A to są te ich ludowe, się uczą tańczyć, takie tańce ludowe, panie. Fajnie, nie? Starsza pani się.
Brother, byłeś najlepszy z nich wszystkich.
Najlepszy byłeś, a moi
Ale też mikrofon ten w twoim momencie ci tak pisknął.
na tobie, Rychu. Przestraszyłeś się, co?
No, tam no, to mówi, graj dalej, graj dalej, nie wstawaj.
Jasas! Teraz wracamy do domku. Nasz artysta! Mój brother! Mój brother! Wracam do domu. Brother, twoje odczucia? <laughs> Ej, no weź, tylko przez chwilę się trochę raz pomyliłeś.
Szaliłem.
I to chyba przez to, że ten mikrofon tak zawył, co?
Nie.
A się nikt nie zorientował, to by musiał ktoś wiedzieć.
A wiesz, co ja chciałam zrobić, Rychu? Tak jak nagrywasz, chciałam sobie takie Ricardo, brawo!
<laughs> No, mówił, wylkniemy, Rychu!
Ale...
Dobra. No, fajnie było, nie?
Jeden kształt, co miałem zrobić, usunąłem go o jedno tak do góry przypadkowo i...
No. W domu, tata odjeżdża.
Papa.
Papa!
Bye.
Brother.
Gratulacje. Fajnie było.
Jaka nagroda teraz będzie?
Żadno.
Będzie nagroda jakaś.
Resztki amerykańskiego Miller Misia.
Ale tam dosłownie nikt nie umiał grać.
No.
Nikt nie umiał grać.
Nikt nic nie umiał zagrać, to było straszne.
Po prostu Ricardo to jest talent.
No, talent. Fajnie wygląda na scenie.
Fajnie wygląda na scenie.
No.
Siemaneczko, dzisiaj jedziemy sobie do hurtowni i do Lidla.
A potem pojedziemy do Gonizy odebrać prezent od Wiski na nasze urodzinki. Mega się jaram, bo jestem ciekawa. Pierwszy raz dostaniemy prezent od widza. Takie fajne uczucie, takie dziwne. Duma.
Ja zrobiłam powiększenie i chyba widać. Tam jest Akropol. Tam, tam, tam. Idź tak we szkole.
Δεν έχει προσφορά, ε.
Μύθος.
Ε; Μύθος, ε.
Μύθος 1,26.
Δεν κάνω, να πάρω, θέλω άσο να έχω. Δεν πίνω. Πάρω όμως μύθος. Πάρω 15 αλφα και 10 μύθος. Αφήσε με. Θα βάλουμε. Θα πάρουμε και πότε θα βάλουμε. Πέρα εκεί το μύθος εκεί.
Mogę sobie kawę wziąć?
Και μου φέρει επισκεπτές, έτσι.
Πιο χαζή ερώτηση. Είναι όταν κάνεις κάτι και λες πω πω στην Κυριακή και σου λέω πού το
Τι αυτό.
Gorąco.
Gorąco strasznie.
I ten
Tak, tak. Jezus, nagrzał się.
Już? Zrobiliśmy zakupy. Kupiliśmy fajne rzeczy, no takie niezdrowe trochę, ale <laughs> nie szkodzi. Wzięłam sobie też żarełko. I teraz będziemy jechać do Goni po prezent na urodzinki.
A co sobie wzięłaś do jedzenia?
A jak to jest floziera? To jest kurczaka, ale jak jest floziera po polsku? Bo to jest taka pita, taki rulonik, który ma w środku kurczaka. Ja nie wiem, jak się nazywa po polsku.
No to jest podobne do ciasta francuskiego. To są greckie pity takie, no.
No do ciasta francuskiego, no. To jest dobre.
Kurczakiem są.
Jest ciepłe, więc będzie lepsze. Ale nikomu nie smakuje.
Nikomu nie smakuje, tylko tobie.
Πάρε τα ψώνι θα τράβα.
A płynę. <gasps> Bernane, oni przejeżdżają, a tu pociąg ma jechać.
Ναι, μαλάκι.
A ci przejechali tak normalnie.
Nie.
No.
Jedzie są popatrz.
A potem są a ten pociąg nie jedzie aż tak szybko, ale dobra, jest pociąg.
Ale wyjechał.
No właśnie, nie wiesz co leci.
Nie wiesz, kiedy natrafisz na wolno i na szybko.
No. A ci normalnie pod tym szlabanem. No, nie nakręciłam tego, niestety.
Hej, dojechaliśmy do domu Goni. Ła!
Zakwasy, zakwasy.
Mam zakwasy. Słuchajcie, mama kazała wczoraj mi zrobić 30 przysiadów. Tak męczy swe dziecko i torturuje.
Trzeba się ruszać, trzeba, tak.
Oj tam, oj tam. A czego ja jestem winna?
Dzisiaj znowu będziemy ćwiczyć.
Nie.
Tak?
Nie.
Gdzie jest pewnie?
Mam nagrywać też po schodach, bo się boję, że się zabiję. No, chodzimy. Dobra, dotarliśmy. Po torturach i bólu jesteśmy. <laughs>
Strasznie wysoko musi mieszkać.
Oła.
Kręcimy go, nie?
Nie, nie. O, jakie takie Kostaś?
Patrzcie tutaj.
No jesteśmy wszyscy.
Tutaj mamy prezenciki.
Ja się
Ale od kogo są te prezenty, Gonia?
Dziękujemy.
Od jednej widzki mojej.
Trzymaj ruchu.
No właśnie, no. Tylko nie kręć.
Dobra, to
Tak.
Wychodzimy z domku. Nie kręciliśmy, ponieważ Gonia tam wszystko maluje. Jest syf.
maluję, ma remont i nie...
Nie ma syfu, przepraszam.
Syfu nie ma, nie mów tak.
<laughs> Żartowałam.
Ma remont.
No, ja żartowałam. Ła!
Gonia, my mamy zakwas.
Może widać mnie?
Nie, nie widać.
To kawał głowy może być widać.
Okej, dobra.
To macie te prezenty od Wicki Małgosi, ona was też ogląda.
A, fajnie.
I jej mąż, Jan.
Aha, a jak na YouTubie jest, żebyśmy wiedzieli, która to jest Małgosia?
A ja nie wiem, jak ona, jaki ma nick na YouTubie.
To może na Facebooku nam powiesz, jak ona jest, to się tam napiszemy do niej.
No, pewnie, to ci wyślę linka.
To wyślij nam linka i tam dzieci napiszą do niej podziękowania.
Pa, pa.
Pa, Gonia! Ała, ała, ała.
Pa, pa. A!
Ała. Zakwas. A, mama nie może.
Nie muszę. Dobra. Udało nam się. Zeszliśmy. Teraz idziemy do domku.
W domu rozpakuję.
Dobra. Oła. Teraz wracamy do chaty.
Teraz rozładujemy rzeczy do kafemija. Zanosimy tam parę takie rzeczy.
Daj Zuzi wodę, bo ona uschnie, biedna.
Ja wiem,
Uważaj, auto tu jedzie.
Co jeszcze jest od taty?
Nic.
Nic?
Nie, on już wziął, zamknij to.
Από εδώ και ζωή θα κοκκινήσει κι εσείς.
To się wygląda strasznie. No nareszcie dojechaliśmy. Przepraszam, ja się źle czuję. Teraz będziemy targać wszystkie rzeczy na górę. Ja idę z tym. Jestem księżniczką.
Ty idziesz z tym do góry, nie?
Bo ja jestem księżniczką, ja nie dźwigam. Już. Więc tak, wróciliśmy do domu, po zakupach, wszystko rozpakowaliśmy i tak dalej. Oczywiście odpoczęliśmy trochę, bo takiej pauzy się nie da. I teraz pokażemy wam, jaki prezent dostaliśmy od naszej Wicki. Więc tak, najważniejsze, najfajniejsze jest ta bluzka tutaj.
Więc sobie rzeczki nowe.
Zobaczcie, czekajcie, jaka fajna.
Tu jest, czekajcie, dobrze pokazuję? Tu jest moje imię. Znak zodiaku bliźniaka i bliźniaki z Grecji. Bardzo fajny materiał. Taki letni, no.
Taki letni t-shirt fajny, no.
Zapomniałam, jak się nazywa.
Moja taka sama, trochę ciemniejszy ma kolor, taki kołnierzyk jest fajny.
Czekaj, tu jest napisane Ricardo i bliźniaki z Grecji.
Ricardo, ten znak, ten i nasz kanał. Bardzo fajna bluzka.
Czekaj, bo to tak...
Ostrości nie chcę złapać.
No, żeby było, bliźniaki z Grecji chyba teraz widać. Fajna, fajna.
Następnie słodkości.
I co, i te
Mamy buraki, a to są takie rurki w czekoladzie.
<laughs> z czekoladą, no.
W środku takie niby proste, takie dobre.
Bardzo słodkie, ale dobre.
Tata to uwielbia, że musiał ukryć, żeby mnie zjadł.
Przed ojcem musicie ukryć, no, bo wam będzie wyjadał.
Tak. No, w środku była też czekolada Lacta, ale z tego, że jak mama ją ona była po prostu roztopiona przez ten upał, to my ją włożyliśmy do zamrażarki. Taka Lacta z orzechami w środku, tylko ona była jak na polewę <laughs> dosłownie.
Też bardzo dobra.
Jeszcze tu jest karteczka w środku, taka, która pisze, czekajcie, to na opak trzymam.
Z życzeniami.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, spełnienia waszych marzeń od... Co pisze od
Od Małgorzaty.
Małgorzata.
Małgorzaty, przepraszam, ja nie umiem po polsku czytać.
Dobrze przeczytałaś.
Ale ja nie widzę też, nie masz okularów.
No, moja sama, nie?
No i ty masz to samo też, no.
Takie słodkie karteczki. Bardzo dziękujemy za prezenciki, bardzo.
Dziękujemy.
Zadowolony?
No.
No, ale mama powiedziała, że nie będę mogła jeść, bo jestem na diecie.
Jednego se zjesz, no, resztę schowamy. <laughs>
<laughs> Jeszcze raz bardzo, bardzo z serduszka chcę po co?
Dziękujemy. <laughs>
Pocałować, podziękować.
Dziękuję was.
<laughs>
<laughs> Podziękować pani Małgorzacie za ten bardzo ładny prezent. Naprawdę bardzo dziękuję.
Też bardzo dziękuję.
Mi się mega wszystko podoba.
Mi też.
Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, bo to nam naprawdę bardzo pomoże. Widzimy się w następnym filmiku. Buziaki, pa!
Pa, pa.